Hej, siemaneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam dzisiaj w sklepie siedemnastego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. No i co, Marvel nadal w sklepie? Powróciły skiny z Hogwartu. Kim Kardashian to samo. Ikonowe emotki nadal w sklepie. Wstrząsara za tysiąc osiemset. Specjalista zwiadu za tysiąc dwieście. Ruby z Molo. Ruby. Reakcja za tysiąc osiemset. Koronka za tysiąc pięćset. Czerwony rycerz za dwa tysiące. Agent chaosu za tysiąc pięćset. Sygnały ręczne za pięćset. Wizja za osiemset. Żniwiarz za osiemset. Obrotowy bezruchdens za pięćset. Fast and Furious Dodge Ice Charger to samo. Zakochana Folii za tysiąc dwieście. Misiolot za tysiąc pięćset. Ból serca za pięćset. Miłość i legendy nadal w sklepie. Swooshman to samo. Sporty zimowe nadal w sklepie. Szafka Aid to samo. Łupcio za tysiąc pięćset. Lamowe laczki za osiemset. Manekin za tysiąc dwieście. Pies Nekin za tysiąc pięćset. Dropy Fortnite nadal w sklepie. Klepanka za pięćset.
Zapał za tysiąc dwieście. Cybernetyczne kosy za pięćset. Hajime za tysiąc pięćset. Kill of Anarchy za osiemset. Abstrakt za tysiąc pięćset. Mistyfikacja za tysiąc dwieście. Headbanging za pięćset. Zawadiaka za osiemset. Treser za tysiąc dwieście. Pieczone pianki za dwieście. Klawisze Kintsugi za pięćset. Powróciły F pięćdziesiąt Messi Prestige ten. Nike Air Max dziewięćdziesiąt pięć S P X Stash. Crocs Echo Marbled Clock Black Sand Multi. I Crocs Classic Cozy Slipper Pink Milk. Te skiny i itemy to samo. Zestaw Szkarłatna Żmija nadal w sklepie. Te skiny to samo. Ścieżki jamowe nadal w sklepie. Odpalaj silniki to samo. Chapel Roan nadal w sklepie. Nie mysz dzisiaj K-popowych łowczyń demonów. No i co, jeśli sklep wam się podobał, to pamiętajcie. Subzonę, łapka w górę, kod G G Leon w sklepie. Hashtag EpicPartner, hashtag reklama. A ja się z wami żegnam. Siemaneczko.